Nie, dziewczyny, to już za dużo. Zadzwonię do jego mamy i powiem jej wszystko. Musi wychować swojego syna. Diana, spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Zaraz ci zrobię uspokajającą herbatkę.
Dziękuję. Diana, nie będziemy już rozmawiać z chłopcami, ani z Kevem, ani z Artemem. Są razem z tym Dimą.
Będziemy tylko z tobą, Diana.
Dziewczyny, dzwonię do jego mamy i mówię jej wszystko. Halo, dzień dobry.
Diana, może nie dzwoń do jego mamy.
Nie wierzę, że to robi. Porozmawiaj ze swoim synem Dimą. Co zrobił? Obraził mnie. Ha, powiem ci. Poszliśmy do kina z dziewczynami i Dimą na film. Julia, musimy wspierać Dianę, chodźmy.
Aha.
No to my z dziewczynami poszłyśmy do kina i usiadłyśmy sobie na ławce. Potem Dima poszedł do łazienki i wiesz co? Zniknął, a potem zobaczyłyśmy go w ostatnim rzędzie.
Tak, on był z Ewą.
Dokładnie. Powiedział, że idzie do łazienki, a poszedł do ostatniego rzędu z Ewą. A co więcej, Dima kupił Dianie popcorn, a potem dał go Ewie. Dokładnie, to nie jest męskie zachowanie. Postaw go w kącie.
Tak, i innych chłopaków też postaw w kącie. Oni też poszli do ostatniego rzędu i usiedli z Ewą.
Tak, a co więcej, oddali gangowi Ewy wszystko, co kupili dla nas. Słyszałaś, słyszałaś? A, czyli mówisz, że Dima jest niewinny? To wszystko, do widzenia. Co powiedziała? Nic, jak zwykle jego mama jest po jego stronie.
Cóż, jak zwykle.
Normalka. No to dziewczyny, teraz przebieramy się, robimy zdjęcia i publikujemy je na naszym Instagramie. I piszemy, że jesteśmy od dzisiaj singielkami.
Tak, jesteśmy singielkami, chodźmy.
Idziemy. Dobra dziewczyny, zróbmy jakieś zdjęcia, opublikujmy je i napiszmy coś fajnego.
A ja pod swoim postem napiszę tak. Żegnaj, Kev, ja cię już nie kocham.
A ja napiszę, jestem dla ciebie za piękna, Artem. Świetnie dziewczyny, a ja napiszę pod moim zdjęciem, żegnaj Dima, wybacz mi Dima, zrozum mnie i pozwól mi odejść. A hashtag Lady Diana rozpoczyna nowe życie. Tak jest.
Będę najładniejsza.
Dziewczyny, dobrze, że tak się stało. Znajdziemy sobie znacznie lepszych chłopaków, a ci będą za nami płakać.
Dziewczyny, tak sobie myślę. Kev obciął grzywkę, kupił nowe ubrania. Na pewno jest zakochany w Marusi. To nie jest w porządku.
Dziewczyny, Dima wcale nie jest lepszy. Widzieliście go idącego przed Ewą? Tak, to udawanie, że jestem taki fajny.
A my wiemy, jaka jest prawda.
Artem wcale nie jest lepszy. Widziałyście, co sobie zrobił? Zafarbował włosy. Oczywiście chce, aby Laila go polubiła.
Dziewczyny, jestem gotowa, robimy zdjęcia.
Ja też gotowa. Ja jeszcze szminka i będę gotowa.
Trzymaj, Nat.
O, dziękuję, Julia, potrzebuję dużego lustra.
Dobra, ja robię zdjęcia.
Tak, ja już robię foty.
Masz, trzymaj.
Diana, mogę pożyczyć twoją szminkę?
Jasne, bierz. Stań tam, w pobliżu róż. Diana, pierwsze zdjęcie. Hashtag Julia otrzymała kwiaty.
Julia, pokaż twarz i uśmiech, jakby to chłopak dał ci te kwiaty. Gotowe!
Diana, a teraz hashtag chłopak obsypuje Julię prezentami.
Tak, Julia, pozuj! Więcej szczęścia, więcej uśmiechu, pozuj! Figura, twarz!
Diana, jest okej?
Tak. Diana, zrób mi zdjęcie, jakbym była modelką. Spraw, aby Artem zrozumiał, że stracił swoją gwiazdę.
No dawaj, Nat. Hashtag modelka, hashtag supergwiazda. No dalej, robię ci zdjęcia.
A, i jeszcze hashtag straciłeś najlepsze.
Gotowe, dziewczyny, a teraz wy mi zróbcie zdjęcia. Dawaj, Diana, zrobię ci fotki. Jakie zdjęcie chcesz? Tutaj, na tym tle. Stawaj. Raz, dwa...
Julia, stop!
Muszę wymyślić hashtag. Dima musi mi uwierzyć, a fani muszą zrozumieć moją bezpośredniość. Diana, a jaki hashtag? Wykorzystałyśmy już wszystkie.
Mój hashtag będzie prosty, ale znaczący. Lady Diana jest singielką.
Gotowe, dziewczyny, no dalej, opublikujmy je.
No dawaj, dawaj.
Nie zapomnij o hashtagach.
Wrzuciłam. Patrzcie, dziewczyny.
O wow, już dostajemy lajki.
Julia, jesteś gwiazdą. Kocham cię, wyjdź za mnie.
Ale
super.
Wow, mam komentarz, Lady Diana jest gorąca. Dziewczyny, jestem taka szczęśliwa.
Ej, jeszcze ja, mnie nie dodałyście.
Poczekaj, piszemy ci hasztagi. No już, Nat. Hashtag.
Hashtag, który? Jestem modelką. I gwiazda, widzę. Gotowe, opublikowane. O, są komentarze.
Patrzcie, kocham cię.
O, kocham cię.
Oh my god. Jesteś gwiazdą.
Dziewczyny, do mnie Peyton napisał. Diana, daj spokój, to jakiś fake. Hmm. Piękność.
O, kto to może być?
Myślę, że chłopaki przyszli.
A my im nie wybaczymy.
W żadnym razie. Dziewczyny, chodźmy i im pomachajmy. Dobra, Chodźmy.
chodźmy.
Cześć chłopcy, przyszliście? Do, widzenia.
Do widzenia.
Co to jest?
Co to jest? Oznacza to, że jesteśmy
singielkami.
Co? Singielkami?
E, chłopcy, my już nie jesteśmy waszymi dziewczynami. Co, zobaczyliście nasze posty i od razu do nas biegniecie? No i co? Kwiaty, zabawki.
Dziewczyny, nie jesteśmy tu po to, żeby się kłócić, tylko pogodzić. Diana, włóż kwiaty do wody, bo zwiędną, a to zabawka dla ciebie.
No dobrze, dziękuję.
Proszę, Julie, to dla ciebie, ale widzę, że masz nowych fanów, którzy dają ci kwiaty.
Ale ty się chyba pomyliłeś.
Proszę, Nastia, to zabawka dla ciebie.
O, Artem, dziękuję.
Nastia, pokłóciliśmy się i nagle piszesz, że jesteś modelką i gwiazdą. Diana, ty jesteś singielką? Nie jesteśmy już razem?
Dima, czy to było w porządku, że siedziałeś w ostatnim rzędzie, jadłeś mój popcorn i śmiałeś się z Ewą?
Ale to nie powód, żeby od razu mówić, że jesteś singielką. Ewa poprosiła mnie o popcorn, to jej go dałem i tyle.
O, Dima, jesteś taki miły, podzieliłeś się popcornem z Ewą, przyniosłeś mi kwiaty. Dziękuję za to oczywiście, a teraz możesz iść sobie na spotkanie z Ewą.
Ewa poprosiła mnie o popcorn, nic więcej. Kev, powiedz jej. Tak, a mój popcorn zjadła Marusia.
Kev, ty oddałeś popcorn Marusi?
Nastia, ta Laila wypiła całą kolę, kupiłem dwie dla ciebie.
Artem, już ci wybaczyłam. Ja w sumie tobie też wybaczyłam.
Naprawdę? Ale super.
Dziewczyny, czy ja dobrze słyszę? Czy już im wybaczyłyście? Nie możemy się poddać, tak bardzo się starałyśmy robiąc zdjęcia. Artem, to jest takie słodkie. A ta zabawka jest taka fajna. Dziewczyny, wybaczyłyście im za kilka zabawek?
Diana, one wybaczyły już innym. Wybacz mi też za tego strusia.
Dima, mnie nie kupisz zabawkami. Powinieneś był się mniej śmiać ze swoją Ewą. Hi, hi, hi. Dziewczyny, ktoś przyszedł.
Po co kupiłem tego strusia? Trzeba było kupić królika.
Co tak patrzysz? Gdzie ci zdrajcy? Co, ukryli się? Gdzie są? Niech wychodzą. Przerąbane, Diana. Diana, miałaś rację. Gdzie są zdrajcy? Chodźcie ich poszukać. Daj żelka. Masz. Za mną.
Dima, kupiłeś Dianie złą zabawkę. Kto daje strusie? Trzeba było jej dać królika albo misia. Chłopaki, struś był najtańszy, ale nie mówcie jej.
Ukrywasz się tutaj, Dima? Kev, nie rozumiem, dlaczego tu siedzisz. Artem, co to znaczy?
Obraziliście się na moje przyjaciółki? Ja cię kręcę, jak oni tu weszli?
Co, chłopaki, brakło wam słów? Czekajcie.
Laila, masz więcej żelek?
Artem, to nie czas na żelki. Kev, a co tu robi ten królik? Wygrałeś go dla mnie na przejażdżkach.
Marusia, to nie tak. Przyszedłem tutaj powiedzieć Julie, że to koniec, a ona wzięła królika. Chłopaki, jak Ewa zobaczy kwiaty, to nie żyje. Dima, nie tylko ty!
Laila, patrz, twój prezent też jest tutaj. Co?
No, kto go połamał? Nat, dlaczego złamałaś prezent Laili? Diana, ja nie wiedziałam, że to Laili. On pęknął sam.
Laila Nasty to zrobiła. Powiedziałem jej, że to twoje, a ona go złamała. Tak o.
Cicho. Co ja widzę? Diana, czy to Dima dał ci tyle kwiatów? Tak, to Dima mi je przyniósł. A co? A przyniósł ci strusia, którego kupiłam za własne pieniądze? Oto on, za wazonem. Widzicie, dziewczyny, jedli razem popcorn, teraz dają sobie prezenty. Nie widzisz, Julia? Są w sobie całkowicie zakochani. Tak, jestem w szoku.
Ps, Laila, ps.
Artem, co?
Zlituj się, masz żelki?
Artem, jesteś szalony? Miałeś nam pomóc się nimi zająć. A ty chcesz tylko ciągle żelki. Dziewczyny, czyli wszystko rozumiemy. Tak. Czy mamy wniosek? Tak. Tak, chłopaki, weźcie swoje ładne dziewczyny i wynocha. Nie zapomnijcie o prezentach. Mhm.
Fajnie, no i nie musiałem się bić. Diana, co mamy zrobić?
Co masz na myśli, Dima? Lepiej weź swoją księżniczkę na popcorn. Zgadza się, Diana. Hashtag Kev jest kłamcą. Hashtag Dima to zdrajca. Hashtag Artem to wadliwy królik.
Dziewczyny, wiecie co? Jesteśmy skołowani. Nie wiemy, kogo wybrać.
Nie wiecie, kogo wybrać? Dziewczyny, mam pomysł. Ewa, jaki pomysł? Do czego ich potrzebujemy? Do niczego. Zamierzamy zrobić zdjęcia i napisać hashtag singielki. Co? To był nasz pomysł. Kradną naszych chłopców, a potem nasze pomysły. Plagiat. Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Fajnie.
Dobra dziewczyny, wymyślamy, robimy zdjęcia i potem je publikujemy. Dziewczyny, a ja napiszę pod zdjęciem Kev, żegnaj, już cię nie kocham. A ja napiszę Artem, moja mama wyhodowała kwiatki, ale nie dla ciebie.
Tak, Marusia zjadła mój popcorn i Dimę.